Jesteśmy na przełęczy pod Ostrą, w samym sercu Beskidu Wyspowego, dokładnie nad trasą legendarnego wyścigu górskiego. To już 16. edycja tej spektakularnej imprezy. Takie widoki tylko w Trójce, nie bez powodu. Limanowa pęka w szwach. Czy to oznacza, że potrzebny będzie na tej trasie drugi tor?
Tak, to prawda. Stworzyliśmy okazjonalny tor do wyścigów górskich, jedyny w Polsce od takiej długości 5493 metry. Szanowni Państwo, zgromadzonych jest tam prawie 7,5 km bariery, co czyni nas najbezpieczniejszym torem jedynym w Polsce i jednym z najlepszych w Europie. Zgłosiło się 117 zawodników, 115 jest odebranych. 16 lat ciężkiej pracy, przygotowań. Ściągamy tych wszystkich zawodników przez to, że tworzymy niesamowitą atmosferę. Zarówno dla kibiców, jak i dla samych zawodników. Mają tu dogodne warunki, przepiękne miejsca widokowe, z których można podziwiać tych wspaniałych kierowców. No i kierowcy czują się dokładnie jak u siebie w domu.
Zawsze jest szybsze bicie serca. Limanowa jest jedną z najszybszych tras w Polsce, jest najszybsza zdecydowanie. Jest to jedyna trasa w Polsce, która również uczestniczy w europejskim cyklu European Hill Climbing Championship, w którym w tym roku uczestniczę. I strasznie cieszę się, że w końcu po całych wojażach po Europie możemy wystartować w Polsce.
Miał pan sukcesy w Hiszpanii, teraz czas na Limanową. Czym ta trasa różni się od tych europejskich?
Każda trasa jest inna, każda trasa ma różne sekwencje zakrętów, także nigdy nie można porównać jeden do jednego. Natomiast Hiszpania była bardzo ciasna, Limanowa jest szeroka, szybka, z czego bardzo się cieszę, bo to jest właśnie trasa pod nasz samochód. W samochodzie mamy ponad 1000 koni pod maską, więc jest to niesamowicie szybka bestia. Przyspieszenia robią piorunujące wrażenie.
Z góry jedzie się troszeczkę ciszej, bo pod górę jest warkot.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Nikt nie piłuje silników, bo tam chodzi o prędkość, tam chodzi o czas. Tutaj już jest taki zjazd, można powiedzieć, rekreacyjny, kolejne sprawdzanie samochodów i z powrotem do góry już przejazd czasowy. Ja śmiem twierdzić, że to jest chyba najbezpieczniejsza trasa w Europie. Po pierwsze, zwróćmy uwagę, że asfalt jest tutaj idealnie gładki. Tu nie ma prawa być żadnych nierówności, dlatego że te auta jadą po zakrętach prawie 200 km na godzinę. W związku z czym każda nierówność to jest kraksa. Podwójne bariery. Nigdzie nie ma takich barier jak tutaj, bo przy tych prędkościach te auta trzeba zatrzymać, gdyby wypadło. Więc to wszystko powoduje, że jest bezpiecznie. Do tego każdy, kto tu przyjeżdża, zwróci uwagę na to tak zwanych safeciarzy, czyli ludzi, którzy czuwają nad bezpieczeństwem tych Którzy są tutaj kibicami, żeby nie wchodzili w miejsca niebezpieczne. To wszystko tutaj jest przygotowane perfekt i wielkie ukłony dla Bogdana Pałki, szefa tego wydarzenia, który od lat robi to naprawdę znakomicie.
W ile czasu, nie daj Boże, jeżeli się coś wydarzy, lekarz, ratownik jest w stanie dotrzeć do miejsca wypadku?
Znaczy czas tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo szybki. Karetki są rozlokowane w newralgicznych punktach. Są 3 karetki na trasie. Oprócz tego w kilku punktach stoją strażacy przygotowani też do natychmiastowego wyjazdu. Jeśli jest potrzeba, pacjenta transportujemy albo do najbliższego szpitala, albo zaopatrujemy go tutaj w takim naszym punkcie medycznym.
To jest walor edukacyjny tego wydarzenia, który jest niezwykle ważny, bo pokazujemy, że po pierwsze samochód jest przygotowany, ma klatkę, kierowca jest przygotowany, ma licencję, to jest ktoś, kto umie jeździć. Bezpieczne warunki, to wszystko decyduje o tym, że można pojechać szybciej, ale nigdy w ruchu ulicznym. Nie należy tego robić absolutnie pod żadnym pozorem, bo potem mamy tego konsekwencje, ile osób już zginęło, ile było tragicznych wypadków. Trzeba zachęcić młodych ludzi, którzy mają temperament i chęć sportowej jazdy do tego, żeby robili to w sposób legalny. Mamy w Polsce już kilkanaście, a może już kilkadziesiąt ośrodków doskonalenia techniki jazdy. Każdy z nich ma swój tor. Tam można się realizować, można się bawić po to, żeby uzyskać licencję, a potem wystartować razem z najlepszymi w Europie. Dlaczego nie? To jest właśnie piękna droga.
Jak pan siedzi tak w środku, to jak tam w tym samochodzie? Jest 1000 koni pod maską. Co tam się dzieje?
Jest tak, po pierwsze siedzimy w strojach takich jak widać. Pod strojami mamy bieliznę termoodporną, to jest bielizna niepalna, więc to już jest pierwszy punkt, że przy wysokich temperaturach jest nam ciepło. Natomiast w samym samochodzie mamy temperaturę około 60 stopni. Taka sauna troszeczkę można powiedzieć, ale emocje są tak wysokie, że gwarantuję, że to już nam nie przeszkadza, nie robi na nas to żadnego wrażenia.
Dosyć unikalny dzień, ponieważ mamy wyścigi europejskie i wyścigi Mistrzostw Polski. Mistrzostwa Europy dzisiaj mają bieg wyścigowy, czyli to są jakby takie kulminacja emocji, więc wczorajsze treningi to była taka przygrywka, natomiast już teraz za chwilę zaczniemy kolejne treningi i w kolejnej edycji biegi wyścigowe. Jesteśmy po zakończeniu odbioru trasy razem z policją, ze służbami bezpieczeństwa, z delegatem bezpieczeństwa. Odebraliśmy trasę, trasa jest bezpieczna, punkty spróbowaliśmy łączność przetestować, także wszystko jest ok, pełna gotowość do rozpoczęcia wyścigu.
Pełna gotowość, ja już dziękuję za możliwość przejechania się tą trasą. Powiem szczerze, że naprawdę imponująca, robi wrażenie. Chwilami, proszę Państwa, wciska fotel w tak, że nie wiedziałam, czy ja do końca się tu u Państwa pojawię.
Pan pamięta te zawody jeszcze z lat 70., który rok? 76.
Pierwsze zawody, które tutaj się odbyły, to były w 1976 roku. Słuchajcie, startowały Fiaty małe, duże Fiaty 125 i syrenki. I taka ciekawostka, w pierwszym wyścigu żadna syrenka nie dojechała do mety. Było to piękne, to było zorganizowane przez Automobil Klub Limanowa od początku do dnia dzisiejszego. Ja pamiętam, kiedy w wyścigu uczestniczyło 20-30 samochodów, tam było 15-20 osób. Dzisiaj to jest cały sztab. Wyścig jest teraz w randze tak wysokiej, że rozsławia i Limanową, i Gorce, i Beskid Wyspowy. Także my jesteśmy bardzo dumni z tego.
Przy takiej organizacji pracuje ponad 350 osób. To są cały czas wolontariat Automotoklubu Limanowa. Korzystamy z gościnności naszych wspaniałych klubowiczów z Poznania, z Małopolski. Naprawdę tu jest cały przegląd i cały przedział naszego społeczeństwa.
No właściwie to jest fenomenalny moment, ponieważ jak widzicie Państwo i Pani redaktor, za nami najmocniejsza stawka naszego wyścigu, to jest top of the top.
Czy ten top of the top wyjechał od pana w tej chwili z parku?
Tak, dokładnie. Po numeracji widać, że mamy jeszcze w parku serwisowym 20 zawodników.
Mhm.
Musimy zadbać o to, żeby oni tu bezpiecznie dotarli na pola przedstartowe, żeby bezpiecznie wystartowali.
Bo żaden zawodnik, rozumiem, z taką ilością koni nie może wyjechać sam bez uprzedniego takiego spojrzenia serwisowego u państwa.
Tak, dokładnie. Oni mają swoje boksy tam i swoich mechaników, którzy dbają o to, żeby ten samochód jechał tak, jak ma jechać. Nasi sędziowie dbają o to, żeby nikt nie zagrodził tej drogi, żeby oni dojechali. Ewentualnie jakieś służby ratunkowe, to jest priorytetowe. My pilnujemy w sumie tego, żeby nie przekraczali tej połowy jezdni i jedna połowa jezdni musi być przejezdna, bo inaczej no to nie ma, jesteśmy wyłączeni i
A zdarza się tak, że ktoś ma taką ciężką nogę i tak chciałby przycisnąć na tej publicznej, wtedy jesteście?
zdarza się niestety, ale to się im nie opłaca, bo to są za to nakładane kary, łącznie z dyskwalifikacją.
Pani dyrektor, mówiła pani, że setki koni mechanicznych, ale to też czołówka europejska. Proszę powiedzieć, czy jest tu jakiś Messi tego wyścigu?
Tak, mamy Lionela Messiego, jeżeli możemy to porównać do piłki nożnej. No i Lionel Messi, mamy też Ronaldo. Jakby oni między sobą trochę tak rywalizują, tym bardziej po ostatniej rundzie włoskiej. Mamy zamianę na podium, właściwie Christian Merli z Włoch, to jest dojrzały zawodnik, wielokrotny mistrz Europy i również wielokrotny rekordzista naszej trasy. Celowo powiedziałam, że to jest dojrzała osoba, ale pomimo tego bardzo młodzi zawodnicy wciąż nie mogą go dogonić.
Pojawił się nowy zawodnik Joseba z Hiszpanii. Jest numerem 1 Joseba. Dodam, że oni jadą samochodami otwartymi, z otwartym dachem, czyli to są formuły, takie jak możemy zobaczyć na przykład na F1. Mamy dużo rekordów, właściwie najwięcej w historii 16 lat tego wyścigu. My mamy tak najwięcej zawodników, najwięcej kobiet wśród zawodników, bo aż 5 zawodniczek w Mistrzostwach Polski bierze udział. Mamy najwięcej akredytacji dziennikarskich, aż 89 zawodników polskich, mamy 80 kilku, a zawodników europejskich, czyli w Mistrzostwach Europy w tym roku 33. Też rozmawiamy wiele razy, że tak jak ktoś nie może pojechać na F1, to F1 przyjeżdża do nas. Zawodnicy przyjeżdżają tylko z mechanikami. To jest team mechaników, to nie jest 1, 2, tylko czasami 3, 4 mechaników. Przyjeżdżają też z całymi rodzinami. No i oczywiście jak rodziny, piękna pogoda, piękne kobiety, więc naprawdę żony zawodników są wielką ozdobą naszego wyścigu.
Piękne kobiety.
Zauważyłam, że to nie tylko jest piękny wygląd, ale one obserwują wyniki swoich mężów. Cały czas śledzą w lewo, w prawo, co się dzieje. Chodzą cały czas ze swoimi laptopami, także to nie jest tylko dekoracja, ale aktywny udział w zespole.
Pan Rafał Kot, komentator sportowy, ale wcześniej również pilot, który zna tę trasę od podszewki, wie wszystko o niej najlepiej. Proszę powiedzieć, bo wszyscy mówią, że tak naprawdę pilotów nie ma tak de facto obok kierowcy, ale są na tej trasie, jest pilot 1 i 2. Proszę powiedzieć, jak to wygląda.
Tak, to są odpowiedniki, jak są rajdy samochodowe, to mamy tak zwane zerówki, które jadą przed zawodnikami, sprawdzają trasę i wiadomo, że po nich już startuje pierwszy zawodnik. W wyścigach jest inaczej, nie ma zerówek, jest tak zwany pilot 1, pilot 2. Pilot 1 ma za zadanie otworzyć trasę, zanim już jedzie pierwszy zawodnik. On jedzie z czerwoną flagą, czyli wiadomo, że już nie wolno się przemieszczać, wchodzić na trasę, bo zanim, że tak powiem, na full już jedzie pierwszy zawodnik. Natomiast pilot 2 jedzie jako ten ostatni. Ostatni zawodnik dojeżdża do mety, pilot 2 dostaje sygnał od startera, startuje i jedzie z zieloną flagą, czyli zanim nic już nie pojedzie. Wtedy można ewentualnie bezpiecznie się przemieścić, jeżeli chodzi o kibiców. Wtedy już nikt, że tak powiem, szybko na trasie nie pojedzie. Piloci powinni być też doskonałymi kierowcami, bo oni mają pojechać szybko, w miarę atrakcyjnie dla kibiców, ale przede wszystkim bezpiecznie. Pilot musi ukończyć, zawodnik niekoniecznie. Największe wrażenie zawsze dla mnie robiło ten przejazd między pierwszą a drugą patelnią w lesie, gdzie trzeba iść na full, a tamte drzewa wchodzą wtedy na drogę. Tam jest naprawdę adrenalina.
Najlepszy z najlepszych wyścig, tak. No, fantastyczna trasa. Ja uwielbiam takie szybkie, rytmiczne trasy. 10 lat tak naprawdę mija, odkąd jeżdżę samochodem. Ta trasa jest naprawdę dla mnie, to jest trasa pod F1.
Golenie przed wyścigiem?
To jest na poprawę przyczepności. To ona ma wtedy większy grip, tak zwaną przyczepność, czyli jest bardziej aktywna, auto lepiej skręca, lepiej przyspiesza.
Młodym pomagam troszeczkę, żeby może łagodniej na hamulec wchodzili, bo w momencie hamowania przednio napędowy samochód, tył jest lekki i odkleja od razu zawieszenie po prostu.
Do powodzenia życzymy z Telewizji Polskiej. Niech się jedzie jak najlepiej.
Dziękuję bardzo.
Co będzie najtrudniejsze tu?
Najtrudniejsze dojechać do mety swoim tempem.
Jeżeli chodzi o mnie jako organizatora, bardzo się cieszę, że zawody przebiegły w bardzo bezpiecznej atmosferze. Parę kolizji, spotkań z barierą, ale nikomu na szczęście nic się nie stało. Trochę się przedłużyło, ale zawody, czyli siódma runda górskich samochodowych Mistrzostw Polski została zakończona pozytywnie. Rekordem trasy, czyli rekord trasy wynosi na dzień dzisiejszy 2 minuty 04 sekundy.
A jak jest, jeśli chodzi jeszcze o te wszystkie zgłoszenia, bo to jest dużo czasu przygotowań, pewnie dużo wcześniej.
Regulamin powstaje na około 4-3 miesiące przed. Musi zostać zatwierdzony przez Światową Federację Sportów Samochodowych, jak również przez naszą rodzimą Główną Komisję Sportu Samochodowego. Regulaminy zazwyczaj do Mistrzostw Europy ukazują się na półtorej miesiąca przed wydarzeniem, natomiast regulamin zawodów krajowych, Mistrzostw Krajowych ukazuje się na miesiąc przed. Od tego dnia zawodnicy mają około 3 tygodni czasu na to, aby dopełnić formalności i zgłosić się na zawody.
Kuba zamienił deski na konie mechaniczne. Jak to się stało? Jeździsz dopiero od 4 sezonów.
Tak, do 18 roku życia uprawiałem narciarstwo alpejskie. Potem przeszedłem na motorsport, którym oczywiście interesowałem się już od małego, ale nie miałem okazji wcześniej spróbować. Spróbowałem dzięki mojemu tacie i zaczęła się ta przygoda i doszliśmy dotąd. Duży rozwój i bardzo się cieszę, że jesteśmy w tym miejscu.
Być może w tej chwili oglądają nas młodzi ludzie i myślą, kurczę, ja też bym tak chciał, też mnie to inspiruje. Proszę powiedzieć, jak zainspirować tych młodych.
Na początku trzeba spróbować jakoś po prostu zacząć, nauczyć się tej całej techniki jeżdżenia sportowo, czy to jakieś tory, czy to go-karty, następnie nauczyć się opisu, zacząć w jakichś takich niższej rangą imprezach.
Świetna organizacja wyścigu, super trasa przygotowana. Wczoraj trochę ślisko na początek, ale trasa z przejazdami się nagumowała, więc coraz bardziej przyczepnie, coraz lepsze czasy. Bardzo dobry warunek.
Proszę powiedzieć, bo te przejazdy próbne rzeczywiście różnią się już od tego wyścigu. Czy to jest tak, że w tym prawdziwym wyścigu kierowcy potrafią bardziej depnąć niż w tych próbnych przejazdach?
Tak, jak najbardziej. Przejazdy treningowe służą do ustawienia bardziej samochodu, zapoznania się lepszego z trasą, a przejazdy wyścigowe wtedy jest już zawodnicy odkręcają pełną moc, zakładają świeże opony, no i jest dużo, dużo, dużo szybciej. Mój samochód posiada 1082 konie obecnie i rozpędza się w niecałe 2 sekundy do 100.
Przy moim samochodzie w tym momencie pobierane są logi i sprawdzane, czyli jest analiza całego samochodu, jak pracował, jak się zachowywał i czy wszystko jest w porządku. Ja zaraz siadam do analizy pierwszego przejazdu, żeby poprawić sobie, nanieść na moje mapy kolejne poprawki, tak żeby z przejazdu na przejazd robić to zdecydowanie szybciej.
My jako Automobil Klub Limanowa po raz pierwszy sprowadziliśmy w historii Polski Mistrzostwa Europy do Polski. Dokładnie do Limanowej, a tak jeszcze bardziej dokładnie mówiąc, do Starej Wsi koło Limanowej. Niesamowity wyczyn Polskiego Związku Motorowego. Bardzo się z tego cieszymy. To jest 16 lat ciężkiej pracy całego wspaniałego zespołu. Ja się bardzo szczycę tym, że stoję na czele takiego wspaniałego zespołu. Pięknych kobiet, wspaniałych ludzi, którzy wiedzą, co mają robić.
Ja tylko dodam do tego, co powiedział szef, że nasz plan zabezpieczenia jest wzorowym planem zabezpieczenia we wszystkich rundach europejskich. Jest ich 10, także Europa uczy się od nas, od Polaków, także to jest kolejny przykład do tego, że w czymś kolejnym jesteśmy świetni.
Motosport to świat zdominowany przez mężczyzn. Proszę powiedzieć, jak pani daje radę kobiecą ręką trzymać tą organizacyjną kierownicę.
Tak, szanowni państwo, wyścigi górskie w Limanowej to oczywiście sport, który przyciąga w dużej mierze mężczyzn, ale kobiety również oczywiście startują i organizują również to wydarzenie. Cieszymy się, że właśnie w Limanowej ten wyścig po raz kolejny startuje.
W tym roku po raz pierwszy w regulaminie ramowym Mistrzostw Polski jest pisana kategoria kobiet, więc jesteśmy otwarci jako dyscyplina na kobiety.
W tym męskim świecie jesteś jedną z 5 kobiet. Jak to jest? Czy oni ci doradzają, jak ty przyjeżdżasz tutaj, czy mówią, słuchaj, jedź tak? Jak oni w ogóle do was podchodzą?
Na wyścigu i tak zawsze jest, do tej pory było, panuje świetna atmosfera, do której ja zawsze chcę wracać. Jak to jest wśród panów? Bardzo fajnie, bo tutaj nie ma, ja nie odczułam tego, żeby tu była jakaś rywalizacja. Tutaj jest chęć pomocy, tutaj panowie doradzają, szczególnie ci, co mają większe doświadczenie. Jest miło, śmieszkujemy, żartujemy, opowiadamy sobie jak co, pytamy się, jak tam było, jak się jechało. Także tutaj jak najbardziej ta atmosfera jest niesamowita.
Proszę zobaczyć, jest klatka metalowa, nie ma miejsca dla pasażera, a ten fotel trochę przypomina taki większy fotelik dla dziecka zabezpieczony z pasami. Martyna.
Sześciopunktowe pasy, tutaj wszystko oczywiście zgodnie z regulaminem homologowane, zabezpieczone, klatka bezpieczeństwa też, żeby jak najbardziej zapewnić nam to bezpieczeństwo, wyłącznik prądu, specjalna kierownica, wzmocnienia, gaśnica też dla celów bezpieczeństwa. I tak naprawdę to auto nic więcej nie ma oprócz serduszka pod maską i tutaj podstawowego wyposażenia, które jest jak najbardziej obowiązkowe.
A powiedz, jakie cechy charakteru trzeba mieć, żeby po prostu wsiąść do takiej klatki.
Oczywiście na pewno tutaj działa w nas adrenalina, trzeba być odważnym.
A są takie momenty, w których boisz się po prostu?
Zawsze są. Zawsze jest jakiś strach, ale raczej staram się o tym nie myśleć po prostu.
I spoglądamy cały czas w niebo. Jak pogoda, czy ma znaczenie w tym momencie? Czy czekacie Państwo na deszcz? Jak tutaj będzie? Co wtedy?
Oczywiście pogoda ma straszne znaczenie. Limanowa jest dość śliskim torem, więc jeżeli spadnie deszcz, na pewno będzie ślisko, będzie trzeba uważać. Oczywiście musimy wtedy zmienić opony i jechać na innych oponach.
Jak to się wtedy dzieje? Jak zmieniacie?
Zdarza się czasami, że przed samym startem opony zmieniamy, jeżeli jest jakieś załamanie pogody. Natomiast już z serwisu wyjeżdżamy na zmienionych oponach. W tamtym roku przejechałem 2:04 i ustanowiliśmy nowy rekord. No oczywiście chciałbym go pobić, natomiast wszystko będzie zależało głównie od warunków pogodowych. Każdy kierowca przyjeżdża tylko z jednym założeniem – wygrać. Nikt nie myśli o tym, że zajmie drugie czy trzecie miejsce. Cel jest jeden i zawsze tak będzie.
Co sobie życzycie Państwo w przyszłym roku, bo dziś gości z zagranicy też jest bardzo dużo.
Tak, jesteśmy jedyną trasą w Polsce, która może zorganizować rundę Mistrzostw Europy w wyścigach górskich. Dlatego życzymy sobie na przyszły rok owocnej współpracy z lokalnymi samorządami. Oby nam frekwencja dopisała, ponieważ bez zawodników te zawody się nigdy nie odbędą.